Strefa D R S. Cześć, dobry wieczór, dzień dobry, zależnie kiedy słuchacie tego podcastu, tego odcinka. Witam wszystkich w kolejnym odcinku, już piątym. Znowu będziemy gadać o Formule jeden, tak jak, tak jak co tydzień. Minęło półtora tygodnia bez Formuły jeden. W mojej głowie, mówiąc szczerze, minęło już z jakieś dobre dwa miesiące. Strasznie mi się ten czas już dłuży. Co prawda mamy pewien substytut Formuły jeden, zaczął się mundial. Jutro, jutro nikt nie będzie przecież słuchał mojego podcastu, bo o dwudziestej jest nasz mecz z Argentyną. Ja również będę, będę siedzieć i kibicować bardzo zaangażowanie. Nawet w pracy oglądałam ostatni nasz mecz. Niestety nie, nie mogłam widzieć tego na żywo, ale radość była przednia. E, mam wrażenie, że w ogóle fani Formuły jeden zawsze znajdują jakiś substytut. W tym roku mamy mundial, normalnie jeszcze by do tego dochodziły skoki i, i tak się wymieniamy w tym sezonie posłuchy. Sezon posłuchy niby tak, bo nie ma, nie ma wyścigów, ale tak jak już mówiłam wielokrotnie, mam wrażenie, że w Formule jeden ciągle się coś dzieje. Wiem, że kierowcy już pracują z zespołami, niektórzy jeszcze ze swoimi starymi. Wiem, że teraz jakoś ostatnie dni e, nagrywania i promocji miał Pierre Gasly z Alfą Tauri. Gdzieś ta karuzela formułowa się ciągle kręci. Dzisiaj we wtorek dostaliśmy informację o tym, że Mattia Binotto oficjalnie zrezygnował z posady e, szefa Ferrari. Bogu za to dzięki. Miejmy <laughs> nadzieję, że na jego miejsce przyjdzie ktoś, kto ten zespół faktycznie odmieni, ktoś pokroju Rossa Browna, bo chyba tylko, tylko to już nas w tym momencie e, uratuje. Mam nadzieję, że nie będzie to Frederic Vasseur, o czym już chyba tutaj wspominałam, że nie widzę, żeby to mogło tu bardzo pomóc kondycji Ferrari, ale, ale miejmy nadzieję, że jakoś to sobie ułożą i że ten przyszły sezon dla nich będzie lepszy. W tym dzisiejszym odcinku mamy taki już termin, że jesteśmy po sezonie i teoretycznie powinniśmy wchodzić gdzieś w podsumowania. Ja bardzo skrzętnie planuję moje podsumowanie, ponieważ jako, yy, jako certyfikowany control freak uznałam, że muszę obejrzeć większość wyścigów z początku tego sezonu, żeby sobie je w ogóle przypomnieć i, i sesji kwalifikacyjnych.
żeby je w ogóle być w stanie jakoś fajnie podsumować, bo tak mam wrażenie, że umknęłoby mi ogromnie dużo rzeczy. Więc jestem w trakcie tworzenia mojej magicznej tabelki w Excelu z wszystkimi informacjami, więc moje odcinki podsumowujące ten sezon będą się pojawiać trochę później. Mam nadzieję, że zacznę je już robić od przyszłego tygodnia. Nie mogę nic obiecać, bo, bo jednak podcast to jest mój projekt pasja, a, a jeszcze mam jakieś swoje inne obowiązki, co czasem, czasem gdzieś przeszkadza temu trybowi, który sobie tutaj narzuciłam z, z moim podcastem, ale te, te odcinki się zbliżają. A dzisiaj postanowiłam pogadać o czymś, co też mi długo już leży na sercu i jest takim tematem, który ja wielokrotnie przerabiałam, wielokrotnie omawiałam z moim tatą, moim najlepszym powiernikiem wszystkich moich przemyśleń o Formule jeden. Najlepszym w takim sensie, że zawsze, zawsze mam go pod ręką i mogę się do niego zwrócić. Czasem mnie denerwuje i specjalnie mnie prowokuje do, do zdenerwowania swoimi opiniami, ale koniec końców lubię z nim o tym rozmawiać i o tej rzeczy też wielokrotnie rozmawialiśmy. Tą rzecz nawet razem oglądaliśmy. Chyba wszystkie sezony obejrzeliśmy w dwójkę i jest to temat Drive to Survive, ponieważ moja kuzynka, która słucha mojego podcastu, zaczęła oglądać Drive to Survive. Zmusiłam ją, a właściwie ona sama dała się zmusić do obejrzenia, obejrzenia tego serialu. Popchnięta tym stwierdziłam, że, że chciałabym trochę o tym powiedzieć, co ja tam uważam i co uważam o samym programie, co uważam o, o tym, jak, jak to jest przedstawiane, co uważam o fanach, którzy weszli przez Drive to Survive do, do Formuły jeden i dlaczego ogólnie uważam, że to jest dobry projekt, mimo wielu, wielu problemów, które są z nim związane. Jednak, jednak oceniam go bardzo na plus, ale to, to pewnie powiem więcej o tym za chwilę. Trochę nie po kolei, bo myślę, że ta dyskusja o Drive to Survive zacznie się gdzieś bliżej marca, kiedy będzie prawdopodobnie nowy sezon. Sezon, który, który ma być podobno lepszy niż, niż ten poprzedni, który zebrał dość słabe opinie od fanów Formuły jeden i dziennikarzy związanych z F jeden. Pewnie ta dyskusja właśnie o, o, o Drive to Survive rozpocznie się dopiero wtedy, ale ja stwierdziłam, że jest taki temat, że fajnie będzie go teraz poruszyć. Więc zaczynając od początku w kwestii Drive to Survive, może zacznijmy od, od takiego drobnego przypomnienia, kiedy ten serial w ogóle powstał i powstał on w sezonie dwa tysiące osiemnastym i wtedy obserwował właśnie kierowców i zespoły od wewnątrz, to co się dzieje, to jak to wszystko wygląda od środka, od kuchni. I zadebiutował w roku dwa tysiące dziewiętnastym, o ile się nie mylę. Ja osobiście wtedy kompletnie nie interesowałam się ani serialem, ani Formułą jeden, to nie był jeszcze mój czas. Serial stał się hitem, bardzo dużo osób go obejrzało. Ten już pierwszy sezon i później jak ja wyszłam do Formuły jeden i, i sięgnęłam po, po ten serial razem z tatą, to później zaczęłam wyłapywać, ile różnych osób też go oglądało, w ogóle niezwiązanych z Formułą jeden. To się stało trochę takim naprawdę złotym Graalem seriali dokumentalnych, sportowych, ponieważ ludzie naprawdę bardzo chętnie to oglądali, byli niesamowicie zaskoczeni, mam wrażenie, tym, jak dużo się dzieje zakulisowo w Formule jeden, że mimo wszystko to nie jest tylko jeżdżenie w kółko, tak jak się w większości wydaje, jak nieraz fani formuły słyszą na temat swojego ulubionego sportu, tylko że tam jest tak dużo innych rzeczy. Ja osobiście uważam, że Drive to Survive nadal nie pokazuje wszystkiego, co by mogło. Jest fajnym zaczątkiem, ale tam w tej Formule jeden kryje się jeszcze więcej rzeczy. Ja często się łapię na tym, że oglądając te odcinki, myślę sobie, ile jeszcze pod tym wszystkim się tego kryje, bo teamy, kierowcy, szefowie zespołów, właściciele zespołów i tak dalej kryją jeszcze niesamowicie dużo w trakcie tych rozmów, w trakcie tego, co ten Netflix sobie wyskubuje z tych nagrywanych rzeczy. I jednak myślę, że to, to i tak jest mocno przefiltrowane, ale dostaliśmy jednak coś takiego nowego. Ta Formuła jeden przestała być takim zamkniętym miejscem, totalnie niedostępnym też właśnie dla, dla fanów. I dostaliśmy jednak jeszcze więcej. Zresztą w ogóle to też stało się na fali tego, jak Formuła jeden sama w sobie jako obiekt medialny, że tak powiem, jak zaczęła inwestować w Instagrama, w YouTube'a, jak zaczęły się pojawiać regularne filmy, regularne posty i tak dalej, jak zaczęła kreować tą więź z, z odbiorcą i Drive to Survive po prostu idealnie się w to wpisało i idealnie od, y, otworzyło jeszcze kolejne drzwi dla wszystkich zaciekawionych y, tym światem. I myślę, i myślę, że to było super. Liberty Media, jak przyjął Formułę jeden, zrobiło naprawdę dobrą robotę i no też nie możemy ukrywać, że Drive to Survive było głównie dla fanów amerykańskich i tak też jest nagrane i dużo można zarzucić właśnie temu, że to jest produkt bardzo na standardy amerykańskie, na to, żeby przyciągnąć do Formuły jeden, bo jednak to rozdmuchiwanie pewnych rzeczy i kreowanie różnych rzeczy i zmienianie jednak tutaj bardzo tworzy taką dużą dramaturgię i, i gdzieś próbuje trochę bardziej mm, podkreślić, właśnie zdramatyzować niektóre sytuacje, które tak realnie nie, nie były wcale tak ważne, czego przykładami są chociażby te przedstawione rywalizacje pomiędzy Maxem a Danielem w pierwszym sezonie, później pomiędzy Lando Norrisem a Sainzem w trzecim sezonie. Będę się często odwoływać do moich odczuć i, i tego, jak ja gdzieś tam połykałam i jak mi się percepcja na ten serial zmieniała i też na samych kierowców, bo to myślę jest dość ważne i to dużo kreuje. Zaczęłam oglądać ten serial niedługo po tym, jak weszłam do Formuły jeden i szczerze mówiąc jeszcze nie kojarzyłam wszystkich osób, które się pojawiały w serialu, nie kojarzyłam wszystkich szefów zespołów, tych osób, które się tam często wypowiadały czy gdzieś przewijały. Kojarzyłam jedynie kierowców, co też mi trochę utrudniało sytuację, więc nie wyobrażam sobie trochę oglądać tego kompletnie bez żadnej wiedzy, ale podobno da się. <laughs> Ja, ja jednak weszłam już do oglądania tego z czymś. I pamiętam właśnie na przykład moje emocje co do Maxa Verstappena i Daniela Ricciardo, bo jednak Drive to Survive kreuje Daniela na bardzo pozytywną postać, postać, którą da się lubić i która budzi ogromną sympatię. I myślę, że źle tu użyłam słowa, bo nie kreuje, tylko po prostu pokazuje go szczerze takim, jakim jest i myślę, że Daniel też dużo zawdzięcza właśnie Drive to Survive, że dużo z tych nowych fanów gdzieś pierwszym połączeniem dla nich jest właśnie Daniel i gdzieś mu tam najbardziej kibicują. Ale właśnie na początku serialu dostaliśmy taki, taką informację: Daniel super, potem ta rywalizacja z Maxem, Max gorzej, dlaczego Max taki jest, dlaczego wjechali w siebie w Baku, o ile się nie mylę. Chciałabym tu podkreślić to, jak mocno mam wrażenie, że ten serial kreuje to, jak odbieramy kierowców, jak nowi fani odbierają kierowców i wszystko, co się tam dzieje, bo jednak ci, których jest tam gdzieś więcej i ci, których się pokazuje w jakiś taki lepszy sposób, nie wiem, chociażby właśnie Daniel czy Charles Leclerc. I z drugiej strony mamy, mamy tych kierowców i te postaci, które są gdzieś tam bardziej negatywnie postrzegane. Mam wrażenie, że to jest właśnie Max. Myślę, że stąd bierze się jego niechęć do Drive to Survive. Wiemy, że w czwartym sezonie on zrezygnował w, z wypowiedzi. W tym następnym podobno już ma się pojawiać. Ale kompletnie, kompletnie mnie to nie dziwi, bo tak jak Max mówi w wielu miejscach, w wielu wywiadach, gdzie pada pytanie właśnie o Drive to Survive, mówi, że denerwuje go po prostu to, że oni na przykład te wywiady z kierowcami, które przeprowadzają, które tam widzimy, te ich wypowiedzi, przyklejają do zupełnie innych, innych sytuacji i jednak ten serial kreuje trochę taką rzeczywistość i taki obraz Formuły jeden, który nie do końca istnieje, bo jednak osobiście mi to Z jednej strony przeszkadza, bo nie uważam, żeby to było dobre dla Formuły jeden, z drugiej strony gdzieś to podtrzymuje taki wieloletni mit o Formule jeden. Pokazuje ten serial, ten świat jako taki bardzo bogaty świat blichtru, samochodów, bogactw, też gdzieś Max mówił, a jednak ten, ten świat nie do końca tak wygląda, może za wyjątkiem dwóch czy trzech wyścigów w sezonie i, i specjalnych takich show. Dużym problemem jest to, jak właśnie wykorzystywane są pewne rzeczy, tak jak już mówiłam, te rywalizacje kreowane, które nie do końca wyglądały tak, jak, jak są tam przedstawione, albo też ich w ogóle nie było, jak na przykład Sainz i Norris, i dramatyzacja tych momentów, użycie jakiejś muzyki, branie y, nagrań z radia kierowców, które były w zupełnie innych momentach niż zostało to użyte, jak chociażby, o ile się nie mylę, Austria w sezonie dwa tysiące dwudziestym z Sebastianem i z Leclerciem, gdzie na dojście do trójki Leclerc wypycha Sebastiana i zostało tam przeklejone radio w ogóle z zupełnie innego wyścigu. Nie wiem, czy to była Brazylia dwa tysiące dziewiętnaście, ale radio Sebastiana, w którym on mówi po niemiecku pewne zdanie, a zostało to podłożone i podpisane słowami he pushed me aside, gdzie w ogóle nie o to chodziło. Czy, czy właśnie takie momenty, gdzie ja, czy, czy inni, inni fani Formuły jeden wiedzą, że to są radia nie z tych momentów, albo że nie do końca tak wyglądają takie, takie chwile, że jednak ta dramatyzacja tych, tych scen, na przykład w trakcie kwalifikacji, czy w chyba ostatnim sezonie walka pomiędzy Yukim a Oconem i e, dramatyzacja walki o chyba tam trzynaste miejsce na Grand Prix Francji, trochę żenada. I też wielokrotnie e, jako, jako taki negatywny punkt podaje się to, że Drive to Survive bardzo dziwnie wybiera to, co jest ważne i co, co sobie biorą do, do serialu, a z czego rezygnują. I często to, co biorą, jest zupełnie właśnie nieistotne, a, a gdzieś zostawiają bardziej na boku mm, takie momenty gdzieś dużo ważniejsze, mam wrażenie, bo pierwszą myślą, którą, którą mam w głowie, jest chociażby sezon dwa tysiące osiemnasty, czyli pierwszy sezon serialu i drugi sezon serialu później, gdzie nie było ani słowa praktycznie o Robercie Kubicy. Myślę, że to też jest gdzieś moje zbolałe serduszko Polaka. Jednak obiektywnie jest to niesamowita historia, że ktoś po tylu latach Po wypadku, po kompletnym wykluczeniu, po takiej tragicznej dosyć historii wraca jednak do bolidu, jest w stanie go prowadzić i, i robić to naprawdę, naprawdę na poziomie, a gdzieś jednak ta informacja, mam wrażenie, i, i ta sytuacja przeleciała im kompletnie obok, obok wszystkiego i nikt się tym nie zainteresował, czy, czy jakieś sytuacje też z zeszłego sezonu, i mniejsze, większe, specjalne historie i tak dalej, historie, którym można było więcej, więcej czasu poświęcić, historie, którym właśnie można było mniej czasu poświęcić i to jest chyba taki mój osobisty zarzut, jeden z większych, to i, i właśnie to przeklejanie sobie rzeczy tam, gdzie, gdzie powinny być. Ja naprawdę rozumiem jakby fakt, że to jest zrobione do, do konkretnej publiczności, przyzwyczajonej do czegoś takiego i z konkretną, z konkretnej potrzeby, którą było przyciąganie nowych fanów. I patrząc na przykład na to, że mamy teraz w przyszłym sezonie trzy wyścigi w Ameryce, wyścigi, które cieszą się niesamowitą popularnością, o czym świadczy liczba widzów, którzy uczestniczą w, w tych wyścigach, w tych, tych eventach. Uczestniczyli na przykład w tym roku w Grand Prix Stanów Zjednoczonych i Grand Prix Miami, o ile się nie mylę. Wydaje mi się, że tak były nazwane obydwa. Chodzi tutaj właśnie o wyścig w Miami i o wyścig w Austin. Teraz od przyszłego sezonu dojdzie do tego jeszcze spektakularny Las Vegas. Dla mnie kompletny kosmos i myślę, że to jest niesamowite, że udało się Formule jeden zrobić coś takiego i że to jest świetne dla sportu, bo jednak ta ogromna rzesza nowych fanów z Ameryki robi naprawdę dobrą robotę, przynosi pieniądze, przynosi nowe możliwości. Widzimy zespół Andrettiego, który bardzo by chciał tutaj się tutaj zaistnieć. Widzimy kierowców z IndyCara, którzy bardzo by chcieli tutaj przejść, jak na przykład Colton Herta. I jakby te światy trochę są już siebie bliższe i trochę y, pozwalają właśnie na większą różnorodność w tej Formule jeden i na wyjście Formuły jeden tylko z tego tutaj kręgu europejskiego slash azjatyckiego, bo jednak w Azji ten fanbase jest całkiem spory, a jednak właśnie wejście na, do tej Ameryki jest też bardzo dużym krokiem i myślę, myślę, że to jest super i też osobiście właśnie widząc, ile osób przyszło do Formuły jeden, ilu jest nowych fanów i ile naprawdę dało nam to, to jest super i dla mnie, dla mnie to jest naprawdę fajne. Cieszę się, że ten sport jest coraz szerzej znany i, i że coraz szerzej Gdzieś tam zbiera, zbiera swoich fanów. Kierowcy też to zauważają. Wiem, że na pewno pozytywne odczucia na temat tego serialu i wpływu jego na Formułę jeden ma większość gridu. Nawet jeśli gdzieś mają jakieś takie e, osobiste problemy do tej produkcji, to jednak potrafią docenić to, jak wiele ona zrobiła dla, dla tego sportu. Też można się skupić na tym, jak dużo inside'u dał nam ten serial w kwestii Haasa. To nie był też przypadek, że akurat, akurat Haas został tak obszernie sportretowany w tym serialu, bo przecież Haas to jest jedyna amerykańska ekipa aktualnie na gridzie, serial, który był tworzony z myślą raczej o rynku amerykańskim i gdzieś te wszystkie memy i to całe pokłosie tego dla, dla całej community formułowej jest tak ogromne i myślę, że to też jest fajne, że fani Formuły jeden też mają kolejny temat do memowania, naśmiewania się i może nie naśmiewania, ale e, gdzieś tam śmiania się i, i jakichś fajnych sytuacji. Tego, tego było dość dużo. Zresztą też warto spojrzeć na to, jeszcze ja raz to podkreślę, jak duży rynek to tworzyło dla Formuły jeden i na przykład porównać to, ile występów w różnych programach i, i na przykład jakichś materiałach promocyjnych było w, teraz w ostatnich latach w porównaniu z, z ostatnimi praktycznie kilkunastoma latami, gdzie, gdzie internet i, i takie programy były coraz, coraz to bardziej znane. Sam Daniel wystąpił w kilku, w kilku programach. James Corden nagrał program w Miami z Lando Norrisem i Danielem Ricciardo i gdzieś ten temat ciągle się przewija tej Formuły jeden i ludzie są tym zainteresowani, nawet jeśli to nie jest na takim poziomie jak fani Formuły jeden, jak ja, czy osoby, które to mam nadzieję słuchają, chociaż kilka osób, które jest faktycznie zainteresowane samym tematem. Fajnie, że wychodzi gdzieś dalej i, i jest obecne, bo to daje po prostu fajne, e, fajne możliwości, fajne, fajną perspektywę na rozwój tego sportu też po to, żeby, żeby on był gdzieś tam ciekawszy, fajniejszy, żeby się więcej działo i, i żeby też był bardziej, bardziej atrakcyjny dla, dla fanów i my jako fani Formuły jeden też dużo, dużo mam wrażenie z tego bierzemy. Właśnie, chciałabym teraz trochę przejść do, do takiego tematu, który się mocno łączy z Drive to Survive, a uważam, że jest mega słaby i że jest to strasznie złe zachowanie starszych fanów Formuły jeden, starszych niekoniecznie w kwestii metryki, co w kwestii stażu jako, jako fani, ponieważ gdzieś w internecie ciągle jest takie bardzo negatywne przekonanie na temat tych osób, które do Formuły jeden weszły przez, przez Drive to Survive i często jest to traktowane jako obelga, często ja sama też się spotykam z takimi nieraz komentarzami i spotykałam gdzieś, kiedy, kiedy komentowałam jakieś posty na, na stronie Formuły jeden, Instagrama czy, czy gdzieś indziej, że moja opinia traciła na wartości w momencie, kiedy, kiedy ktoś mi napisał: o, pewnie jesteś fanką, która weszła po Drive to Survive, tacy fani psują sport i tak dalej. Dlaczego w ogóle robimy coś takiego jako, jako społeczność formułowa? Jakby dlaczego nie cieszymy się z tego, że są nowi fani z nowych miejsc? Rozumiem, że faktycznie jeśli ktoś wchodzi do Formuły jeden i całą swoją wiedzę czerpie tylko z tego serialu, to to jest trochę problematyczne, bo tam jest, jak już wielokrotnie tutaj powiedziałam, dużo dramy, dużo rzeczy, które nie istnieją, dużo przeinaczeń, ale mam wrażenie, że jakby to jest dobry sposób na wejście do Formuły jeden, a później im dłużej się siedzi w Formule jeden jako jakby w samej sobie, tym więcej się widzi po prostu błędów i gdzieś potrafi porównać to, co przedstawia Drive to Survive z tym, co się samemu widzi. Ja osobiście właśnie gdzieś tam oglądając Drive to Survive na, na początku mojej fazy formułowej <laughs> i, i, i tego romansu mojego z F jeden, gdzieś też właśnie byłam, jak już powiedziałam, zdziwiona tą rywalizacją i tym, jak ostro było to pokazane pomiędzy Maxem na przykład a, a Danielem i gdzieś już od samego początku miałam takie trochę, że mi to nie pasowało i, i gdzieś niby przyjęłam to, że, że tak było to pokazane, ale później pamiętam, oglądałam jakieś filmy promocyjne Red Bulla, gdzie w ogóle nie było tego czuć, żeby tam była taka gigantyczna rywalizacja w zespole. Więc mam wrażenie, że im dłużej się siedzi, tym więcej się będzie wyłapywało, że po prostu właśnie D T S jest dobrymi drzwiami do, do wejścia do tego pałacu formułowego. Im dłużej się siedzi w tym pałacu i ogląda kolejne pokoiki, tym lepiej można, można po prostu ocenić to wszystko. Te drzwi są trochę takie, hmm, takie trochę już zepsute, troszkę tam się zamek nie domyka, ale działają. Jak się już wejdzie i zobaczy jakby jak super jest to pałac, to się tam zostaje i już wtedy się wie, że te drzwi to okej, no nie są idealne, ale dobrze, że są, bo można wejść. To była moja bardzo dziwna metafora na ten temat. Pewnie nie wszyscy ją zrozumieli, ale bardzo lubię takie, takie dziwne, różne metafory. Absolutnie nie mam pojęcia, czy powiedziałam wszystko, co bym chciała na ten temat, ponieważ trochę, mówiąc szczerze, nie uporządkowałam sobie tego, tego odcinka. Wypisałam po prostu wszystko, wszystko co, co gdzieś mi się tam rzucało w, w oczy i gdzieś tam miałam, miałam już gotowe w głowie wszystkie te moje przemyślenia, wymyślone i przemyślane wielokrotnie. Mam nadzieję, że powiedziałam to jakoś składnie i dobrze.
To, co bym chciała, aby wybrzmiało z tego odcinka, to to, że Drive to Survive jest na plus. I mimo, że na przykład ten ostatni sezon w ogóle był dość mocno popłynięty w wielu momentach, to i tak super jest, że to istnieje, super, że daje wejście nowym, nowym fanom. Jeśli ktoś naprawdę się zainteresuje Formułą jeden, to zostanie i, i będzie później z czasem widział te błędy, które, które twórcy zrobili w tym serialu i będzie mógł sobie to porównać z, z prawdą. A dla osób, które kompletnie nie interesują się Formułą jeden i po prostu włączyły to na Netflixie pewnego dnia, obejrzały całość i się, i się wciągnęły chociażby w sam serial, też super, bo jednak zbliża to gdzieś do Formuły jeden i też walczy z takimi stereotypami, które ciągle gdzieś w opinii na temat ścigania i właśnie szczególnie F jeden pokutują, czyli tym, że to jest tylko jeżdżenie w kółko, co tu jest w ogóle skomplikowanego, że kierowcy nie potra- nie mają jak się pokazać, że to są bolidy, że wszystko to tylko jest mechaniczne, że tutaj nie ma w ogóle wpływu człowiek, że co to jest za sport i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie stereotypy i te wszystkie zarzuty, które często się słyszy wobec Formuły jeden. I myślę, że to jest świetny sposób właśnie na walkę z tym i też ja osobiście wiele osób, które zdecydowały się na oglądanie tego serialu, później mi gdzieś tam przyznawały, że wow, że to jest naprawdę niesamowite, że to jest skomplikowany sport, że, że gdzieś tam się pomyliły trochę z, z oceną tego wszystkiego, co mnie osobnie, osobiście cieszy. Ja też uważam, że nawet ta drama jest zabawna i nawet ta drama tam i nadmuchiwanie spraw i monologi e, Willa Buxtona, które, które brzmią często trochę absurdalnie i, i często Will lubi podkreślić sobie jakąś rzecz totalnie bezsensownie, ale to też daje nam jakiś fajny content, trochę zabawny, trochę ciekawy, trochę też przecież fani mogą wyciągnąć z tego jeszcze kolejne rzeczy. Więc to jest to, co bym chciała, żeby tu wybrzmiało. Nie uważam, żeby to było perfekcyjne, nie uważam, żeby to był perfekcyjny projekt i jest tu na pewno dużo zarzutów, ale ja osobiście oceniam go bardzo na plus. I też fajnie, że fani Formuły jeden dostali coś takiego łatwego, przyjemnego i łatwo dostępnego, co e, mogą swoim sceptycznym znajomym, rodzinie podrzucać, żeby trochę lepiej ten świat poznali. To by było chyba tyle na dzisiaj. Naprawdę mam szczerą nadzieję, że powiedziałam to jakoś składnie i zrozumiale.
bo, bo to jest taki mój trochę, to jest taki trochę mój, mój zabałaganiony monolog na, na temat tego wszystkiego, ale cieszę się, że mogłam o tym, o tym powiedzieć. Będę musiała wrócić teraz, jak, jak skończę nagrywanie, skończę edytowanie, do oglądania i zapisywania sobie najważniejszych rzeczy z tego sezonu i z wyścigów i z kwali, żeby, żeby móc gdzieś tam dostarczyć naprawdę fajne podsumowania, bo, bo na tym mi zależy. Ja bardzo lubię podsumowania, więc chciałabym je też dobrze zrobić. Dziękuję za odsłuchanie mojego podcastu. Jeśli chcielibyście mi jakoś pomóc, możecie go ocenić na Spotify. Niedługo mam nadzieję, że też uda mi się go udostępnić na Apple Podcast i wtedy mam nadzieję, że, że też będziecie chętnie mi tam wstawiać jakieś opinie, bo, bo to bardzo pomaga. Jeśli macie jakichś fanów Formuły jeden albo osoby, które gdzieś tam się interesują, fajnie by było, jakbyście im podesłali gdzieś moje odcinki. Było, byłoby super. Wszelki feedback bardzo chętnie przyjmuję na, na temat tego, jak nagrywam, jak mnie słychać, co poprawić, co gdzieś zmienić i tak dalej. Ciągle się uczę, nie zamierzam tego przerywać, bo mi fajnie siedzieć pod stertą koców i, i gadać o Formule jeden. Dzisiaj moje studio jest nawet troszkę zmienione. Nie jest to już jeden koc, tylko trzy. Nad głową mam dwie belki, które trzymają mi te koce, żeby mi to było wygodniej. I gdzieś, gdzieś moje studio też ewoluuje. A więc do usłyszenia za tydzień. Dzięki, cześć!